3, 2, 1.
Mam cię! I co? Słyszałeś mnie? Hm?
Tylko trochę. Strasznie głośno oddychasz. Spokojniej. Łapy muszą przylegać do ziemi. Przesuwać się po niej bez szmeru. Patrz na mistrza i ucz się.
Nie zjedz mnie, proszę! Ja nawet nie znałem tego tyrana, tego no, skazy, tak, to był ktoś humorzysty, ale...
Timon, co ty tutaj robisz?
Kiara, całe szczęście! Akurat cię nie śledziliśmy i tak się składa, że tutaj jest najlepszy szwedzki stół na całej lwiej ziemi! Wszędzie pełno żarcia! Wprawdzie państwo nie mają rezerwacji, ale... Sio! No już! Wynocha mi stąd, śmieciarze, sio! Au!
O, Timon, ale mi ciężko. Muszę zrzucić trochę wagi.
Sio, sio, wynocha, precz, sio!
Słuchaj, może on nam pomoże.
Sio! O, tak, to ekstra pomysł! Niech ten okropniasty wyrzutek... Ej, zaraz! Coś mi wpadło do głowy. On nam pomoże.
Jak?
Użyczysz swego głosu? No wiesz. Zarycz, tak jak ja.
Jak?
O tak.
Juhu! Jeszcze raz, jeszcze raz! Woohoo!
Ale po co to? Jaki to ma sens?
Żaden sens! To dla zabawy!
Co?
Tak jest, czasem trzeba się zabawić. Patrz!
Juhu! Juhu! Jaha!
O-o.
Aha!
Ale był gaz!
O, sorry.
<laughs> Jesteś w porządku, stary, jesteś w porządku. No dobra, już prawie. Dawaj!
To nic.
Hej wy, idziecie czy nie?